Cześć, siemano, z tej strony WebFilm, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj potypujemy sobie wyniki Mistrzostw Świata w Katarze 2022. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, też dobijamy 200 subskrypcji. Tymczasem lecimy. Na czym ta w ogóle stronka polega? Już szybciutko wyjaśniam. Musimy po prostu wytypować, jakie będą wyniki następujących meczów Mundialu w Katarze. Jakby co, nagrywam to jeszcze w niedzielę i tutaj nie ma zwycięzcy pary Ukraina-Walia, ale po prostu potypujemy te wyniki, jak możemy. Więc zacznijmy mecz otwarcia. No, jakby Katar, Ekwador, albo Senegal, Holandia, ja się tam nie znam. Jakby raczej Senegal, Holandia będzie meczem otwarcia i ja w nim szczerze typuję wynik 1-3 dla pomarańczowych. I tak właśnie widzicie, tak się zmienia tabela. Tutaj w meczu Katar-Ekwador powinien według mnie być wynik 1-1. I tak już zakończyliśmy pierwszą kolejkę. Katar-Senegal to będzie, myślę, 1-2 dla Senegalu. A Holandia z Ekwadorem spokojnie sobie poradzi 3-1. Holandia za to z Katarem dajmy jakiekolwiek szanse. No i będzie tutaj 1-0. Holandia zapewnia wszystkie możliwe 3 punkty. A Ekwador z Senegalem. Ekwador ma tutaj, jak widzicie, 1 punkt. No, zremisuje. 2 do 2, nie 2-3, tylko 2-2. Tak jest. No i tak się właśnie prezentuje. A do fazy pucharowej, no tak po prostu to się będzie prezentować. Tylko wyłączę tłumaczenie strony. O, no i teraz przejdźmy do grupy B, czyli Anglia, Iran, USA i zwycięzca pary Ukraina-Walia. Tak, Anglia zaczyna zwycięstwem 3-1 z Iranem i USA, myślę, zremisuje 1-1 ze zwycięzcą właśnie tej pary, a ta tak zwana para wygra, powinna sobie poradzić 3-2 z Iranem. Anglia z USA, czyli mecz tych samych języków, myślę, powinien zakończyć się No szczerze nie wiem, 3-0 dajmy wynik. Właśnie taki już Anglia zapewniła sobie awans do grupy. I ostatni mecz i tutaj powiedzmy, że wygrali. A widzicie, mimo to Anglia wychodzi z grupy, a Iran przegrywa 1-2 z Iranem. Wygrywa USA. Więc tak się prezentuje tabela. A te zespoły powinny być w fazie pucharowej i przechodzimy do grupy C z Polską. Skąd jeszcze przypomnę, Argentyna, Arabia Saudyjska, Meksyk oraz Polska. I tak, Argentyna spokojnie wygrywa nawet 4-1 z Arabią Saudyjską, a Meksyk z Polską remisuje 2-2. 2-2 albo 1-1, zależy. Polska z Arabią Saudyjską radzi sobie spokojnie 3-0. Chociaż nie bądźmy tacy optymistyczni, niech tutaj będzie, bo mogą nawet zgubić punkty z najgorszym rywalem. Czyli ale mimo to wygrywają. Więc co ja mówię, że mogą stracić punkty, jak wygrali. Argentyna z Meksykiem naprawdę by było zarąbiste meczycho i by wygrali 2-1. Polska za to z Arabią Saudyjską, nie z Arabią Saudyjską, tylko z Argentyną, czyli z Leo Messi, zremisuje 1-1. No, czyli Polska ma 5 punktów, czyli wychodzi na spokojnie z grupy, a Arabia Saudyjska przegrywa 0-3 z Meksykiem. Czyli jak widzicie, straci aż 10 goli, a tak się prezentuje. I Polska będzie grała ze zwycięzcą z pierwszego miejsca z grupy D, czyli Francja. I słuchajcie, tutaj zdaje mi się, że jest to zwycięzca pary Kostaryka, Nowa Zelandia. A tutaj to Peru to nie wiem, co to konkretnie oznacza, ale jeszcze jest tutaj jedna para. A słuchajcie, nie wiem, jaka jest ta druga para, która jest bodajże w grupie G? Nie, w grupie H. A nie, w grupie E. Tak. Ale zajmijmy się grupą D. I tak, Dania zagra z Tunezją i myślę, że na spokojnie wygra 2-0. Francja z, no, nie wiadomo jeszcze kim, myślę, no, jak ma to być zespół gorszego kalibru jak Kostaryka, bo tam Kostaryka jeszcze chyba była, Kostaryka albo Peru, no to myślę, Że na spokojnie wygra 3-0. Tunezja z tym zespołem powinna zremisować 1-1. Francja z Danią wygrać minimalnie 2-1. Tunezja przegra również z Francją, a TBD no, dostanie 0-2 z Danią. I tak się prezentuje grupa. Tak, i Francja zagra z Polską, czyli mamy troszkę wywalone w to. I tak to TBD to prawdopodobnie para, którą wam już pokazywałem. A tak to Hiszpania, Niemcy i Japonia. I tak, pierwsza Japonia z Niemcami mi wygra 2-1. Hiszpania wygra 3-1. Japonia zremisuje albo wygra 1-0. Hiszpania z Niemcami niesensacyjnie wygra. Japonia z Hiszpanią sensacyjnie zremisuje 1-1, a Niemcy na spokojnie wygrają tutaj. Dajmy na to 2-1. No, nie na spokojnie, ale zawsze coś. Do grupy F teraz, gdzie jest Belgia, Kanada, Maroko oraz Chorwacja. I tak pierwsze Maroko przegra 1-3 z wicemistrzem świata. Belgia wygra na spokojnie 3-1 z Kanadą. Belgia z Maroko. A tutaj mamy jakąś jedynkę, nie wiedzieć skąd. Belgia wygra z Maroko aż 4-0. No potężnie. Chorwacja sensacyjnie zremisuje 2-2 z Kanadą. Chorwacja teraz z Belgią przegra 1-2, a Kanada wygra 3-1 z Maroko, ale to nawet nie wystarczy, gdyż bilans bramkowy wynosi u nich 0, a u Chorwacji 1. Czyli Chorwacja zagra z Hiszpanią, a Niemcy z Belgią. Teraz mam przedostatnią grupę: Brazylia, Serbia, Szwajcaria oraz Kamerun. I tak, Szwajcaria wygrywa 2-0 z Kamerunem. Brazylia na spokojnie wygrywa 3-1 ze Szwecją. Kamerun No, dajmy na to, że zremisuje z Serbią, a Brazylia wygra nad Szwajcarią 2-0. Teraz Kamerun z Brazylią 1-4, a Serbia przegrywa aż 0-3 ze Szwajcarią i tak się właśnie prezentuje tabela grupy, a tutaj będą grać. I teraz mamy ostatnią grupę, gdzie są Portugalia, Ghana, Urugwaj oraz Republika Korei Południowej. To najpierw Urugwaj 3-1. Portugalia, dajmy na to, że wygra 3-0. I teraz Republika Korei Południowej wygra lekko, ale 1-0. A Portugalia zremisuje z Urugwajem. Korea Południowa przegra 1-3, a Ghana, wywalczając aż 2 gole, przegrywa w wspaniałym meczu 2-3. I tak się prezentuje właśnie nasza tabela. W sensie faza pucharowa, gdzie Holandia zagra z Anglią, Argentyna z Danią, Hiszpania z Chorwacją, Brazylia z Urugwajem, TBD, czyli zwycięstwa pary Ukraina-Walia z Senegalem, Francja z Polską, Belgia z Niemcami i Portugalia ze Szwajcarią. I tak się właśnie kończy nasz odcinek. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze wyszedł odcinek. Jeśli ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, jak i subskrypcję, bo dobijamy 200. Wpadnij na mój kanał i obejrz tam skróty kilku meczów. Ja cię serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Co? No cześć.